Czym są te umiejętności miękkie w ogóle, Tomku, jakby tak dla ciebie, jakbyś, nie wiem, tak w dwóch słowach miał powiedzieć, czym są umiejętności miękkie dla ciebie?
Jasne. No więc akurat o umiejętnościach miękkich, zaczynając od tego tematu, moglibyśmy nagrać z 15 webinarów i tak by było za mało, bo umiejętności <laughs> miękkie, tak jak już zauważyłeś wcześniej, to jest coś, czego nie możemy zmierzyć i zważyć. Natomiast możemy powiedzieć, jeśli mówimy o tym, co to jest, to możemy zaliczyć tu na przykład komunikację między ludźmi, bardzo szeroki temat, psychologia komunikacji, psychologia relacji interpersonalnych, to jest coś, co zajmuje no wielkie działy po prostu. Koncentracja jest umiejętnością miękką, która jest coraz bardziej doceniana, widać to na rynku. Ja się cieszę bardzo z tego powodu, bo koncentracja jest jednym z naszych największych zasobów i bardzo dużo naszych problemów wynika z tego, że nie potrafimy się odpowiednio skoncentrować, nie umiemy tej uwagi przełożyć na to, na co byśmy chcieli. Dalej jest zarządzanie sobą, zarządzanie innymi osobami, dalej jest motywowanie, motywowanie siebie, innych. Dalej mamy zaangażowanie oczywiście, które też jest umiejętnością miękką, organizację, dalej jest adaptacja, możemy mówić o współpracy, możemy mówić o kreatywności, o krytycznym myśleniu, skutecznych jakichś zachowaniach, prawda, nawykach, które też są, więc tutaj mógłbym jeszcze wymieniać, prawda, bardzo, bardzo szeroki zestaw rzeczy.
Bo super, zgadzam się z tobą w 100%. Jak jeszcze tak patrzę u siebie na ścianę, bo na ścianie mam wywieszone wszystkie umiejętności miękkie, jakie w ogóle kiedyś znalazłem w internecie i jeszcze tak zerknę tutaj pod spód i z tego co pamiętam było ich 86, tak jakby nazwanych. Ja uważam, że wiele z nich jakby one się powielają niektóre albo zawierają w sobie, natomiast jakby ktoś wziął się mocno zastanowił, to może znalazłby faktycznie miejsce, żeby wyszczególnić tych 86 w różnych kategoriach, właśnie takich jak w ogóle porozumiewanie się, przywództwo, metody wpływu, umiejętności osobiste, koncentracja, kreatywność i tak dalej, więc mówimy o tym. A ja jeszcze tak ten mój techniczny zmysł mi kazał jeszcze szukać głębiej i w ogóle pierwszy raz takie stwierdzenie umiejętności miękkie to pojawiło się, jeśli dobrze pamiętam, to był przewodnik, to było takie podsumowanie konferencji militarnej Stanów Zjednoczonych, To były dokumenty, które zarządzały szkoleniem wojskowych osób i tam w ogóle nie było nazwy umiejętności miękkie, tylko pojawiło się umiejętności, w dużym uproszczeniu, w takim tłumaczeniu, umiejętności te, które nie służą bezpośrednio obsłudze maszyn i urządzeń. Tak, jakby to było takie jedno chyba z najprostszych, to było, jeśli się nie mylę, 50., 60. lata, gdzie w ogóle w oficjalnym dokumencie opisującym metody szkolenia amerykańskiej armii to się pojawiło i następnie ta definicja ewoluowała. Dzisiaj nie ma takiej jednoznacznej definicji, czym są te umiejętności miękkie. To, co Tomasz wspomniałeś, jest takim przekrojem, więc mam nadzieję, że to w pewien sposób wyczerpuje ten temat, choć tak jak Tomek wspomniał, ten temat jest tak szeroki, że moglibyśmy mówić o nim godzinami. Dlatego dzisiaj chcemy skupić się na trzech umiejętnościach, tych kluczowych umiejętnościach, dzięki którym zostaniesz doceniony w pracy. Z mojej perspektywy to są takie trzy tematy, które jeżeli nad nimi popracujemy, a wiecie, że jako Lean Action Plan wolimy pracować mądrzej, a nie więcej, to jest pewna ścieżka i pewne trzy takie aspekty, które jeżeli wypracujecie i będziecie się doskonalić, to to, że nie możemy tego do końca zmierzyć ani zważyć tych umiejętności, to wcale nie znaczy, że nie możemy ich rozwijać. Tak? Jakby przez doświadczenie, przez środowisko, w którym przebywamy, przez różnego rodzaju treningi i ćwiczenia jesteśmy w stanie przede wszystkim zwiększać świadomość naszej obecności w tych sytuacjach, gdzie te umiejętności są wykorzystywane i dopiero później zacząć świadomie z nich korzystać i je rozwijać. Więc dzisiaj o tych trzech kluczowych, które się dzieją. Przede wszystkim to jest komunikuj się jasno. Tak? Zaraz wyjaśnię, o co tutaj wszystko, o co tutaj chodzi. Druga część to jest jakby bądź częścią zespołu. I trzecia umiejętność to jest działaj pomimo niepewności. To są takie trzy, które z mojej perspektywy, z osoby, która współpracuje z ludźmi niemal na co dzień podczas transformacji, gdzie moja wiedza narzędziowa, myślę, że to jest około 30, może w porywach do 40% pracy. Co innego, jeżeli mówimy o stricte projektach czy warsztatach, to tam bardzo troszeczkę więcej może jest umiejętności twardych wykorzystywanych, ale jeżeli mówimy o prowadzeniu takiej prawdziwej transformacji, no to jednak ona opiera się na tych umiejętnościach miękkich, właśnie po to, żeby te twarde narzędzia, które wykorzystujemy, przekazać później dalej, zaangażować tych ludzi, żeby oni je przejęli i żeby oni zmienili swoją postawę i nawyki, a nie tylko po to, żeby dostali narzędzia i nie do końca nawet wiedzieli, co z nimi zrobić, a już w ogóle nie wiedzieli, dlaczego je trzymają w rękach. Więc jakby to jest bardzo istotna część każdej z tych zmian.